Cześć wszystkim, niedziela, godzina dwunasta zero zero i trzecia część, czyli tak jakby remake kolejny listy, tym razem najbardziej awaryjnych silników i postaraliśmy się wraz z ekipą, żeby się nie powtarzały, dlatego że lata mijają, silniki wchodzą i czas pokazuje, że no niestety pewne jednostki są bardziej lub mniej awaryjne, ale nikt z Was, nikt z Was na pewno nie chciałby wbić się na minę i skończyć w ten sposób. Okej, powiecie mi, że to jeden dziewięć T D I, bezawaryjny na pompkach i pewnie macie rację, natomiast po to robię te listy, żebyście się nie wbijali na miny, żebyście mieli w świadomości, bo to nie znaczy, że każdy taki silnik będzie zły, ale w takiej gamie silników wykryto bardzo dużą awaryjność, więc po prostu unikamy. A jeżeli takie odcinki Wam się podobają, to wiecie, co z góry robić, więc zostawcie już na samym początku powiem subskrypcję, żeby być na bieżąco i ten dzwonek, bo potem mówicie, że YouTube Was nie powiadomił, choć niedziela dwunasta to już jest tradycja. No i co? Komentujemy, lecimy, zaczynajmy, bo jest to tylko top siedem. Szczęśliwą siódemkę albo nieszczęśliwą siódemkę otwiera Opel Das Auto, a mianowicie dziecko, pierwsze dziecko downsizingu, czyli X dziesięć X E jeden zero, trzy cylindry. No właśnie, występujący przede wszystkim w Oplu Corsie B, w Oplu Corsie C, D, Agila i wielu innych, produkowany od dziewięćdziesiątego szóstego do dwa tysiące czwartego roku. Wolnossący benzynowy silnik o żeliwnym bloku, ale aluminiowej głowicy. Okej, nie zawsze jest to złe połączenie. Posiadający podwójne wałki rozrządu napędzane łańcuchem oraz wielopunktowy wtrysk paliwa, dwanaście zaworów i spodziewalibyśmy się jakichś fajnych wyników, jeżeli chodzi o moc. No niekoniecznie, dlatego że generował w zależności od okresu produkcji między pięćdziesięcioma czterema koniami a sześćdziesięcioma pięcioma koniami mechanicznymi, co powodowało, no, że nie był to taki wydajny silnik, jakbyśmy chcieli. Natomiast niezbyt udana próba downsizingu, bardzo często psują się czujniki ciśnienia oleju, szybko zapychają się zawory E G R, czyli jeżeli zepsuje nam się czujnik ciśnienia oleju, to wyobraźcie sobie sytuację, w której obraca Wam się panewka albo utracicie to ciśnienie, Wam się nie zapali, no powoduje to tak naprawdę remont kapitalny. Jeżeli chodzi o E G R-y, no niestety ten silnik powodował dość dużą produkcję przez odmę swoją i zatykające się, zapychające się E G R-y, czyli niska trwałość i najgorsza jego wada, niska trwałość łańcucha rozrządu. Montowane mimo wszystko między dziewięćdziesiątym szóstym a dwa tysiące czternastym rokiem. Następnie Niemcy stwierdzili, że rzekomo poprawili te silniki, natomiast faktycznie okazało się, że nie, niestety dalej występowały te same awarie. Problemy, które początkowo występowały, to były w oznaczeniu kodowym X dziesięć X E. Do samego końca produkcji producentom nie udało się wyeliminować problemu z trwałością rozrządu oraz z układem smarowania, czyli Tak sobie bym powiedział, jeżeli chodzi o te jednostki. Już wolałbym w tym momencie, jeżeli mamy Corsinkę B lub C lub Agile kupić, to jeden dwa naprawdę miał cztery cylindry, robił robotę i chyba, jak pamiętacie, w wielu testach występował, a do dzisiaj chyba albo jeden cztery w Corsie jeździ naszej, tak ta Corsa żyje. Więc przejdźmy dalej, ale zostańcie do samego końca, bo na końcu będą tak chciane i lubiane okazje Allegro. jeden osiem G D I o oznaczeniu kodowym cztery G dziewięćdziesiąt trzy, czyli szesnastozaworowy turbodoładowany benzyniak na bezpośrednim wtrysku paliwa, no i rozrząd na pasku. Generalnie konstrukcja japońska, odsprzedana potem do Volvo, okazała się przestrzelona, dlatego że jednostka z żeliwnym blokiem była produkowana między dziewięćdziesiątym piątym a dwa tysiące czwartym rokiem, posiadając moce w rozpiętości do stu dwudziestu pięciu koni, występująca w Mitsubishi Carisma Space Star, a także nawet Volvo się załapało, czym tym samym spowodowało, że no niestety trafiło do niechlubnej ligi. Mimo dobrych osiągów stosunkowo niskiego spalania występowały tam awarie pompy wysokiego ciśnienia, nagar na tłokach przez to wszystko, ze względu na złe paliwo stosowane, na zaworach również, problemy z popychaczami zaworów, to powodowało różnego rodzaju cięższe awarie silnikowe. Następnie awarii w tych silnikach z pewnością przyspieszało tankowanie złej jakości paliwa, czyli mamy dość problematyczny silnik występujący dzisiaj w popularnych samochodach, a przede wszystkim problem jest taki, że jeżeli byśmy chcieli chociażby instalację gazową, to bezpośredni wtrysk paliwa nie będzie nam się to opłacało. Zanagarowanie, używanie złych olei, używanie złej jakości paliwa, bo mimo że było mówione, żeby lać dziewięćdziesiąt osiem i wyżej albo dobrej jakości, to lanie dziewięćdziesiątki piątki bo taniej spowodowało skrócenie życia i minimalne koszta, jakie mogą wyniknąć z awarii, to jest kilka tysięcy złotych za remonty głowic czy wszelkiego rodzaju wymiany, więc no nie do końca, jeżeli chodzi o japońską motoryzację, był to udany pomysł stworzenie tego silnika. W trzeci punkt wlatuje, a jakże, znowu Opel i tym razem konstrukcja, która po prostu na sam dźwięk, na sam głos i bardzo dużo o tym powiem, e, oznaczenia kodowego powoduje we mnie wezbranie na wymioty.
Nie, Boże, proszę, nie!
trzy zero zależy w jakim samochodzie, oznaczane jako D C I, C D T I i T I D, wersja stu siedemdziesięciosiedmiokonna, kojarzycie? No właśnie, jest to V sześć diesla produkowana do dwa tysiące trzeciego roku, dwudziestoczterozaworowa i rozrząd na pasku, wyposażony w turbosprężarkę o zmiennej geometrii, bezpośredni wtrysk paliwa typu Common Rail. Można go spotkać Renault Velsatis, Renault Espace oraz Opel Vectra C i mój ulubiony Opel Signum. Również Saab dziewięć pięć załapał się. Silnik projektu Isuzu. Mm, no właśnie, i to jest chyba największy problem. W wyniku słabego smarowania jednostki to miało tendencję do przegrzewania się, co często prowadziło do zatarcia. Pękały również tłoki, spoko, ale bardzo drogi i awaryjny był układ wtryskowy Denso. Wytłumaczę to łapatologicznie. Praktycznie do tego układu wtryskowego, czyli wtrysków i pomp, nie da się zrobić regeneracji. Jeżeli ktoś mówi, że umie, to jest papudrakiem.
I taki przypadek mieliśmy, gdzie kilka razy było to regenerowane, a sama robocizna nie jest tania, dlatego że wymontowanie pompy wysokiego ciśnienia, która jest w tej V sześć zaprojektowana w ten sposób, że jest między, zajmuje kilka roboczo godzin, więc wymont, zamont, to sama robocizna może kosztować od tysiąca w górę. No i teraz wtryski należy kupić nowe, a sypie się to jak z papieru, bo już przy stu pięćdziesięciu tysiącach takie układy wymagały serwisowania, więc jeżeli chcielibyście mieć ekskluzywny silnik, który zresztą nigdy nie trzymał mocy, więc sto siedemdziesiąt siedem koni tam w tym motorze to nawet z fabryki nie wyjeżdżało, to zastanówcie się trzy razy, bo owszem, zaraz ktoś mi powie, że ma taki samochód i eksploatuje go od trzech lat i nic się nie dzieje, ale inni się wysypią i powiedzą, że no sorry ziom, ale no gorszego shitu nie mogłem kupić, bo wyobraźcie sobie e, takiego Opla Vectre C czy Signum, czy wszystkie inne kupujecie sobie za naście tysięcy złotych, a zaraz się okazuje, że za naprawę macie zapłacić drugie naście tysięcy, więc na to uważajcie. Wszystko, co było w konstrukcji Isuzu, łącznie z tym jeden siedem, który występował w Oplu, to jest po prostu... Czwarty bohater, bardzo możliwe, że się przewinął przez moje listy, ale warto go piętnować i nie mówić na siłę, że jest inaczej. Był to projekt pierwszego dieslo Boxera w Subaru, czyli dwa zero D Subaru Boxer, napędzany olejem napędowym, produkowany od dwa tysiące dziewiątego, posiadający moc od stu czterdziestu siedmiu do stu pięćdziesięciu koni, pracował na łańcuchach rozrządu, wyposażony był w turbosprężarkę o zmiennej geometrii oraz wtrysk Common Rail. No i powiedziałoby się, że fajnie, już po przejechaniu czterdziestu tysięcy kilometrów występowały problemy ze sprzęgłem, kołem dwumasowym. I taka ciekawostka, w A S O w Polsce często odmawiano naprawy z tytułu gwarancji, sugerując złą eksploatację, bo jakżeby inaczej Subaru nie mogło przyjąć tego na klatę. Natomiast w tym samym czasie w Niemczech nie było takiego problemu, naprawy przeprowadzono na koszt producenta. To już świadczy o samym podejściu do klienta. Z czasem Subaru rozwiązało problem przez wgranie nowego programowania. Niestety poza początkowymi problemami z układem przeniesienia napędu zdarzały się przypadki, gdzie występował nadmierny luz na wale korbowym, co skutkowało obróconymi panewkami. Więc diesel w układzie Boxer pracujący w tych płaszczyznach nie był ich ulubionym, yy, znaczy ich trafionym pomysłem. Natomiast lećmy dalej. Przy przebiegach około stu do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów występowały kłopoty z E G R-em, którego nie wystarczyło wyczyścić, a był cholernie drogi, więc należało go wymienić na nowego, bo po prostu się psuł. Często dochodziło też do zapychania się filtra D P F, no, z różnych przyczyn. W dwa tysiące dziesiątym roku silnik został wprawdzie poprawiony, które z pewnością przedłużyły jego trwałość. Montowany był w modelach Leganzy, Forester, Impreza, ale zastanowić się warto, czy diesel w układzie Boxer to był dobry pomysł. No, są takie silniki, jak powiedziałem, które jeżdżą bezawaryjnie, a są takie, o których awariach Wam jako drugiemu właścicielowi nie powiedziano, więc na pewno z tamtego okresu ten silnik nie był dobrym bokserem, jeżeli chodzi o wybór w dieslu. O M sześćset pięćdziesiąt jeden, czyli C D I dwa jeden Mercedesa, produkowano od dziewięćdziesiątego siódmego roku, czterocylindrowiec, no przysporzył Mercedesowi bardzo dużej sławy. Po pierwsze, turbodoładowany silnik diesla na wtrysku typu Common Rail i na łańcuchu rozrządu zdawałby się bardzo dobrym rozwiązaniem. No niekoniecznie problemy występowały w silnikach produkowanych od dwa tysiące ósmego roku.
Jednostki te były wyposażone w wadliwy układ wtryskowy. Samochód podczas jazdy wpadał w tryb awaryjny, czasami gaz i w ogóle nie odpalał. I uwaga, Mercedes wymienił wtryskiwacze na nowe w ramach akcji serwisowej. Jak doniosła niemiecka prasa, w szczytowym momencie fali awarii na przełomie dziewiątego i dziesiątego roku, uwaga, psuło się jedynie cztery tysiące pięćset samochodów tygodniowo i szło na akcję serwisową, więc wyobraźcie sobie, jaka to była skala. Z czasem w dwa tysiące jedenastym i dwunastym zaczęto stosować inne wtryskiwacze, które były dużo trwalsze. Poza układem paliwowym występowały także problemy z wyciekami oleju z okolic napinacza łańcucha rozrządu, co wiązało się z dość wysokim kosztem naprawy uszczelnienia, co również było objęte akcją serwisową. Sam łańcuch rozrządu niestety nie był zbyt trwały jak na Mercedesach, gdyż potrafił się dość szybko rozciągać, a niestety do jego wymiany konieczne jest wyjęcie silnika z pojazdu. Zdarzały się również nieszczelności w układzie chłodzenia oraz zapychający się standardowo D P F. Ach, jedyne modele, w których to było montowane, to S L K, M L, Vito, Viano, Sprinter i cała inna gama Mercedesa. Zatem tego silnika w okresie produkcyjnym, który wymieniłem, nie polecam. We wcześniejszych okresach było spoko, bo już pomijając te wszystkie rzeczy o D P F-ach i innych, to wyobraźcie sobie znowu koszt układu wtryskowego, bo no, nie było na akcji serwisowej, więc nie było wymienione. Może być różnie. A teraz niech oberwie kolejny Japończyk, skoro Niemcy tyle razy oberwali, czyli dwa litry M Z R C D sto dziesięć do stu czterdziestu trzech koni, produkowany w okresie między dwa tysiące drugim a dwa tysiące jedenastym roku diesel produkcji Mazdy z układem Common Rail o czterech cylindrach, szesnastu zaworach na jednym wałku rozrządu, wydawałoby się nieśmiertelnym, wyposażony w turbinę o zmiennej geometrii oraz koło dwumasowe, uchodził za całkiem bezproblemowy do czasu, gdy w dwa tysiące piątym roku nie dołożono do niego filtra cząstek stałych. Wtedy się zaczęło, czyli D P F A. Niedopracowanie tego elementu doprowadziło do rozrzedzenia oleju przez paliwo, co objawiało się wzrostem jego poziomu na bagnecie, zatykający się smok miski olejowej, co mogło powodować zatarcie jednostki. Zdarzały się również problemy związane z turbosprężarką, występujące z kolei falowanie na niskich obrotach oraz przypadki mocy, przy, przy braku mocy przy przyspieszaniu. Zdarzało się wskutek uszkodzonego zaworu S C V przy pompie wysokiego ciśnienia, co zwiastowało często problem z samą pompą. Nieterminowe wymiany oleju i filtra mogły także powodować uszkodzenia wałka rozrządu. Silnik ten występował w Maździe pięć, sześć i M P V. No właśnie, czyli do momentu, kiedy był bez filtra cząstek stałych, było spoko, potem wprowadzili filtr cząstek stałych, sam nie spowodował ten filtr jakichś zmian, ale już oprogramowanie tak zwanego wypalania D P F A, czyli podlewanie paliwem, aż szło to do miski olejowej, napełniało, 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 niekontrolowanie tego mogło spowodować natychmiastowy, mm, wymagany remont silnika. Poza tym, wiecie, olej, paliwo w dużych skalach, no jakby więcej silników miało ten problem, ale Mazda bardzo mocno to odczuła. Zatem co? Przejdźmy do ostatniego numerku.
No i ostatnie dziecko, uznajmy, niechaj to będzie znowu niemieckie dziecko, tym razem koncernu Volkswagena. Jak powiem jeden cztery T S I, to powiecie, że było, a ja dodam do tego Twin Charger, czyli oznaczenie E A sto jedenaście produkowany w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące piętnastego, moce od stu czterdziestu do stu osiemdziesięciu pięciu koni. Dlaczego Twin Charger? Dlatego, że miał turbosprężarkę i kompresor, w zależności jeszcze od pomysłów. No miał być to taki Golf na przykład G T I dla ubogich w tej wersji, bo aż sto osiemdziesiąt pięć koni z jeden przecinek cztery litra, ale czy to mogło się skończyć dobrze na tamtym etapie? Nie. Mocno niedopracowany silnik benzynowy na bezpośrednim wtrysku paliwa, wyposażony turbo i kompresor, jak już powiedziałem, tłoki nie wytrzymywały obciążeń termicznych, szybko rozciągał się łańcuch rozrządu w latach siódmym i dziewiątym. Wadliwy był napinacz rozrządu, źle funkcjonujący wariator odpowiedzialny za sterowanie zmiennymi fazami rozrządu. Problematyczny bywał też układ wtryskowy, który potrafił się po prostu ni stąd, ni zowąd przy małym przebiegu zepsuć. Często występowały też usterki pomp wody oraz nadmierny pobór oleju, co chyba na T S I było normalne. Pierwsze awarie kwalifikujące silnik do remontu występowały już przy przebiegach rzędu, uwaga, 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 zanotowano trzydziestu tysięcy kilometrów, czyli całkiem nieźle. Najbardziej awaryjne silniki mają oznaczenie C A V E, B L G oraz C A V D. Zdarzyły się, że silniki były wymieniane jeszcze na gwarancji za czasów Volkswagena, ale to wiecie, jak to w Polsce jest. Silniki były montowane na przykład w pięknym Volkswagenie Scirocco, Seat Ibiza Cupra, Volkswagen Touran, Volkswagen Tiguan oraz nawet był to Golf G T I dla ubogich. Kończąc tą listę, powiedziałbym, że jeszcze było cztery i pół V osiem Porsche, ale to już nie będzie siedem, a będzie osiem, ale o tym silniku też poczytajcie, bo Porsche się trochę wysprzęgliło za czasów Volkswagena i z tą jakością zjechało, bo dzisiaj Porsche to nic innego tak naprawdę jak Volkswagen z dołożonym jednym zerem, jeżeli chodzi o cenę zakupu. Porównajcie sobie chociażby S U V Q osiem, o, porównajcie sobie Q osiem, Lamborghini to terenowe i porównajcie sobie Cayena czy Cayena, tam te duże i wszystkie inne. Generalnie to są wszystko bliźniaki, tylko ten kosztuje czterysta, ten sześćset, a ten osiemset. Puch! Tak to wygląda. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że wzięliście to do serduszka i ta lista Wam się podobała, więc jeżeli tak, to kciuk w górę i udostępniajcie. Komentujcie też, co chcecie zobaczyć, bo na pewno znowu będą najmniej awaryjne silniki i nie będę nic powielał tak w tej liście. A teraz co? No, co by nie było, jakie by to nie były silniki, to one jeżdżą w samochodach. A chyba dobrze wiecie, że do końca roku trwa promocja na mubi kropka p l. I o ile w zeszły piątek, jeżeli ktoś oglądał odcinek o tym, jak zacząć samodzielnie spawać, była wzmianka e, o nowej usłudze, czyli cofnijcie się do poprzedniego odcinka, że możecie po prostu na stronie Mubi wejść i zeskanować wasz dowód i wysłać i oni już sami sobie wszystko wypełnią, wyliczą i oddzwonią. O tyle jeszcze trwa program lojalnościowy, czyli nie dość, że jeżeli zakupicie przez podany link w opisie o polisę, najtańszą jaka Wam podpadnie, wraca sto pięćdziesiąt złotych na Wasze konto, to jeszcze dostajecie kod S M S, czyli tak zwane polecanie. Jeżeli ten kod będziecie udostępniać znajomym do siedmiu osób, to za każdego znajomego, który też może dostać sto pięćdziesiąt złotych na konto, dodajecie, dostajecie pięć dyszek, czyli zrobił się nam taki mindfuck, że macie ubezpieczenie za sześć stów, sto pięćdziesiąt złotych Wam wraca, a jak polecacie to dalej, no to siedem stówek możecie zgarnąć łącznie. Czy źle? No myślę, że nie. Dobra, jeżeli chodzi o to wszystko, to macie w opisie, więc po prostu klikajcie, a Wasze komentarze świadczą o tym, że to działa, a ktoś mówi dobrze, ale ja drugi raz w tym roku wziąłem, już nie działało. No tam wszędzie jest regulamin, wystarczy czytać. Ważne, że w ogóle działa i ważne, że to wszystko się udaje robić. Mam nadzieję, że na przyszły rok wlecimy z nowymi promocjami. A teraz najważniejsze, czyli cotygodniowe, co niedzielne okazje Allegro, a w nich dwa produkty. I teraz uwaga, pierwszy produkt to latarki. Tak, te latarki, które tu widzicie. Myślę, że bardzo praktyczny element wyposażenia do warsztatu i to, o co prosicie cały czas, czyli podnośniki, tak zwana żaba. I cena obowiązuje zniżkowa od godziny dwunastej dwadzieścia. Wszystko jest w linku w opisie. I do wyczerpania zapasów. Pragnę przypomnieć, że zostało jeszcze tylko i wyłącznie kilkaset zestawów z sześciu tysięcy wyjątkowego zestawu narzędzi mojego M cztery K Garage do tego, jak zacząć przygodę z mechaniką pojazdową, i to jest informacja kluczowa, no bo to już nie wróci. Wejdzie tylko edycja grudniowa i już nie ma, zniknęło, a zaprojektowałem to wraz z Neo, żeby zacząć przygodę z mechaniką, czyli jak najwięcej zrobić samemu. Link również macie w opisie. Tyle. Uciekam, życzę Wam miłej niedzieli. Pamiętajcie, że są jeszcze Facebooki, Instagramy, na których możecie się dowiedzieć, na przykład coś się szykuje. A na przyszły tydzień, jeżeli ktoś chce, to zaspoileruję. Jeżeli dobrnęliście do końca, to napiszcie komentarz, że dobrnęliście do końca i po prostu w tym komentarzu napiszcie koniec. O, koniec. Zobaczę, ile osób tak naprawdę ogląda do końca. Was to nic nie kosztuje, a ja będę widział, jaka jest interakcja z Wami. Przyszły tydzień na pewno zapowiada się ciekawie, bo będzie nowy projekt, mój własny, ale będzie taka trochę legenda, tak jak było z Ferrari, to tak będzie teraz z innym samochodem i troszeczkę będzie odbudowania na antenie i będzie fajnie. I wracają zabawki dla dużych chłopców i mechanika pojazdowa, tak jakby w piątek było spawanie i kto nie widział odcinka ze spawaniem, niechaj sobie kliknie, bo nie jest to trudne, ale troszeczkę wiedzy trzeba przyswoić. Mam nadzieję, że tą wiedzę w minimalnym stopniu przekazałem. Dziękuję, uciekam, żegnam się z Wami, zapraszam, to się wytnie. Ty oddychasz w ogóle, jak mówisz? Tak. Trzymajcie się, cześć. Dobra, ładny łysy, nie? No. <laughs> Widzisz, dobrze teraz gadasz. Bo on się troluje, że byłem chudszy, a teraz jest parę kilo obywatela więcej, ale próbowałem zgubić. Dobra, lecimy. trzy, dwa, jeden. Czyli jeżeli zepsuje nam się ci, ci, <clears throat>